Tak?
Na Buszewie 11 załóż bypassy na wszystkie detektory.
Chociaż nie pracują pod ziemią, także są górnikami, a ich praca to pasmo ciągłych, technicznych wyzwań i zagrożeń. Technicy górnictwa otworowego w pierwszej kolejności dbają o prawidłową eksploatację złóż, głównie ropy, gazu, ale też np. Wód mineralnych czy soli kamiennej. To na ich barkach spoczywa odpowiedzialność za nadzorowanie bezpiecznego wydobycia, a następnie transportu surowców. Paweł Baszczuk w zawodzie jest od 11 lat. Pracuje w kopalni ropy naftowej i gazu ziemnego Dębno.
Jestem mieszkańcem Dębna i od jakiegoś czasu było słychać o powstającym tutaj zakładzie i kopalni. No i z czasem składałem podania i się dostałem.
Krzysztof Chiniewicz w kopalni pracuje od 6 lat. Jak tłumaczy, w tym zawodzie nie sposób się nudzić.
Codziennie zaczynamy od czegoś innego. Codziennie inne miejsca odwiedzamy.
Pracę techników górnictwa otworowego nadzoruje inżynier Rafał Sedlaczek.
Jestem absolwentem Wydziału Wiertnictwa Nafty i Gazu Akademii Górniczo-Hutniczej w Krakowie i to jest tak naprawdę jedyna chyba w Polsce uczelnia, która kształci inżynierów w tym kierunku.
Zadaniem techników górnictwa otworowego pracujących w kopalni Dębno jest wydobycie ropy i gazu.
Naszym zadaniem jest pilnowanie parametrów i bezpieczeństwa eksploatacji tych surowców.
Technik musi kontrolować, nadzorować tą instalację od strony takiej technicznej, czyli on tam jest na miejscu. On musi widzieć, czy coś się dzieje, kontrolować wszystkie manometry, odczyty z urządzeń.
Praca technika górnictwa otworowego to zajęcie w ciągłym ruchu. Każdego dnia dokonuje on bowiem inspekcji tzw. stref, miejsc, w których wykonywane są odwierty.
Wsiadamy w samochód, po rozprowadzeniu jedziemy do danego odwiertu i tam wykonujemy swoje czynności. Następnie na śniadanie czy na koniec zmiany, czy do odebrania tłoka przyjeżdżamy na ośrodek centralny, ale nasza stricte praca jest taka mobilna.
Kopalnia pracuje 7 dni w tygodniu, 24 godziny na dobę. O przestojach nie ma mowy.
Czasami musimy pracować w niedzielę, w święta. Warunkami uciążliwymi jest oczywiście pogoda, zmienne warunki. Zimą jest zimno, latem gorąco.
Technik górnictwa otworowego musi być osobą niezwykle odpowiedzialną.
Trzeba uważać, bo ma się do czynienia z siarkowodorem, z wysokimi ciśnieniami.
Strefy, w których się poruszamy, są to strefy zagrożenia wybuchem, strefy zagrożenia toksycznego. Wszędzie praktycznie tutaj nas obowiązuje ze względu na łatwopalność tych substancji strefa pożarowa. Po prostu gwarantujemy sobie nawzajem bezpieczeństwo. Jeżeli ktoś zauważy jakąś niezgodność, coś go niepokoi, powinien o tym zaraz poinformować, czy mnie, czy jakąś inną osobę nadzoru.
Każdy górnik podczas pracy jest wyposażony w detektor ostrzegający go przed ewentualnym niebezpieczeństwem.
Jeżeli chodzi o sprzęt, powiedzmy, zabezpieczający, są to detektory siarkowodoru, są to kaski oczywiście wymagane prawem, obuwie z noskiem metalowym, jest to strój, prawda, który nie antyelektrostatyczny, nie można wywoływać iskry, ponieważ no, jest to też pewne stężenie metanu, które przy zaiskrzeniu mogłoby wywołać wybuch czy pożar.
Technik górnictwa otworowego w swojej pracy nie korzysta z wysoko wyspecjalizowanego sprzętu. Do regulacji kopalnianych instalacji potrzebne są jedynie podstawowe narzędzia mechaniczne.
Wykorzystujemy no, praktycznie młotek do nadania tłoka. Czasami przy remontach zaworów, przy innych czynnościach używamy też takich typowo mechanicznych narzędzi jak frezarka, szlifierka.
Zaletą pracy technika górnictwa otworowego jest możliwość ciągłego podnoszenia kwalifikacji.
Jeden z kierowników zmiany zaczął pracę jako operator. Więc tutaj przez swoją solidną pracę, zaangażowanie w nią, potem dorobił wykształcenie i dzisiaj pewnie jest bardzo dobrym kierownikiem zmiany.
Mimo uciążliwości jest to praca, która daje dużo satysfakcji.
Dostarczamy, można powiedzieć tak, gazu do elektrociepłowni w Gorzowie, która zapewnia ciepło wielu mieszkańcom. No i tutaj nasza praca jest bardzo istotna w tym względzie, dlatego wszelkie wyłączenia są jak najszybciej usuwane. A poczucie misji też na pewno jest, bo to nie jest tylko właśnie gaz, ale jest i ropa na krajowy rynek, także nasza produkcja tutaj przyczynia się do, powiedzmy, bogacenia naszego państwa.